Ruszamy w dalszą drogę. Odwiedzamy ekologiczne gospodarstwo Ewy i Petera Stratenwertów, które znajduje się we wsi Grzybów w gminie Słubice w województwie mazowieckim. Obszar, na którym leży gospodarstwo, to bogactwo przyrody, naturalna Wisła, jej dolina i liczne wyspy, kępy, które stanowią siedlisko wielu zwierząt, zwłaszcza ptaków. Peter jest Szwajcarem, który w 1989 roku przeprowadził się do Polski i kupił tu gospodarstwo. Od początku prowadził je metodami ekologicznymi. Potem poznał swoją żonę Ewę, Polkę z wykształcenia biolożkę i antropolożkę, która dla niego zamieniła stolicę na wieś. Mają 5 córek, które wybyły już z domu. Małżeństwo gospodaruje na 28 hektarach.
Jak to się stało, że przybył pan do Polski i co pan robił w Szwajcarii?
No, w Szwajcarii spędziłem pierwsze 28 lat swojego życia. Wychowałem się w Bazylei. Z rodzicami mieszkaliśmy z siostrą i z bratem tak na peryferii miasta, w ładnym terenie, ale od małego jakoś byłem przekonany, że nie będę chciał mieszkać w mieście, tylko na wsi. Ale tylko w czasie wakacjach tam miałem okazję trochę pomagać w gospodarstwie. I jak miałem 19 lat, decydowałem się na kurs zawodowy rolnika, który ogólnie trwa 2 lata w Szwajcarii i pierwszy rok w Thurgau, to jest w wschodniej Szwajcarii. Później spędziłem 2 lata w Alpach szwajcarskich, w Graubünden. Tam się nauczyłem robić sery, aż zdecydowałem wyemigrować do Polski.
Skąd pomysł na Polskę?
Mówiono, że taką ostoją jeszcze prawdziwego rolnictwa i bardzo bogate środowisko znajduje się w Polsce.
I założył pan gospodarstwo ekologiczne.
Tak, tak. Od pierwszego momentu, to było od połowy kwietnia 1989 roku, tutaj osadziłem się 4,7 hektarów ziemi i bardzo miło sąsiadów i zaczynałem tutaj gospodarzyć.
Znalazł pan swoje miejsce do życia, ale także miłość życia.
Tak, znalazłem i swoją żonę. Muszę powiedzieć, że miałem bardzo dużo propozycji tutaj, bo różnych rolników chcieli tutaj swatać swoje córki ze mną, ale żonę poznałem w Warszawie, bo regularnie pojechałem tam ze swoimi pierwszymi produktami.
Czyli można powiedzieć, że najpierw połączyła państwa miłość do produktów ekologicznych, do dobrych produktów. A jak się państwu tutaj żyje, tak wśród zieloności, ekologicznie?
To jest duży przywilej, że możemy z żoną żyć w takim miejscu, że Mamy świeże powietrze, że mamy zielono, że mamy i mamy miejsce, gdzie możemy już od 30 lat jakby włożyć nasze ręce i widzieć, jak się to zmienia i się starać, żeby to miejsce żyło.
Gospodarstwo ekologiczne to jednostka produkcyjna stosująca system zarządzania gospodarstwem i produkcją żywności, łączący najkorzystniejsze dla środowiska i klimatu praktyki, które zapewniają wysoki stopień różnorodności biologicznej. Większość areałów w gospodarstwie Stratenwertów zajmują łąki i pastwiska, które są bazą żywieniową dla ich zwierząt – kóz, krów, jałówki oraz konia. Na pozostałym obszarze uprawiane są zboża, rośliny motylkowe, buraki pastewne oraz gryka. Widać tu na każdym kroku poszanowanie natury oraz miłość do zwierząt. Ewa i Peter prowadzą dwie przetwórnie: serowarnię, w której rocznie produkują tonę dojrzewającego sera żółtego, oraz piekarnię, gdzie tygodniowo jest wypiekanych 1000 bochenków chleba razowego, żytniego na zakwasie, orkiszowego i słonecznikowego. Produkty ekologiczne powstałe w gospodarstwie sprzedawane są w kilkudziesięciu sklepach z żywnością ekologiczną.
Jakie Państwo macie tutaj ekologiczne rozwiązania w gospodarstwie?
Staramy się, żeby w samym swoim życiu też to, co robimy, miało jak najmniejszy negatywny wpływ na środowisko, na planetę. I to oczywiście dotyczy przede wszystkim tego, jak się odżywiamy, bo staramy się jeść właśnie lokalnie, głównie nasze produkty, ale też od sąsiadów kupujemy. Staramy się o to, żeby źródła energii były odnawialne, czyli mamy pompy ciepła, mamy też ogniwa fotowoltaiczne, też mamy trzcinowe oczyszczalnie ścieków, też są toalety kompostowe. Teraz w ramach takiego kursu ogrodu ekologicznego tworzymy ogrody deszczowe i też się staramy w ogóle, żeby były w różnych miejscach jakieś oczka wodne, bo jest to bardzo ważne przede wszystkim dla ptaków, dla owadów, a ta bioróżnorodność jest dla nas takim dużym priorytetem. Ale też wydaje mi się, że taką ważną zasadą to jest pewien taki, bym powiedziała, skromny styl życia. Mój mąż jest tutaj bardziej nawet konsekwentny niż ja, bo na przykład nie da się z nim podróżować samolotem i zawsze transport publiczny.
Ograniczacie Państwo ślad węglowy.
Tak, tak, bardzo nam na tym zależy. Tym bardziej, że no myślę, że też Dużo osób patrzy na nasze działania, więc jakby tutaj staramy się jak możemy, żeby, ale przede wszystkim też dla siebie. Chcemy tak żyć, żeby rzeczywiście jak najmniej szkody czynić dla środowiska, a jednocześnie czujemy, że nasze życie jest pełne takiej prawdziwej radości, ale tej radości właśnie z piękna przyrody, z tej różnorodności, z takiego autentycznego kontaktu z innymi ludźmi, bardzo ciekawymi ludźmi, bo do nas przyjeżdża naprawdę wiele osób z całego świata i można powiedzieć czasami nie trzeba podróżować, <laughs> żeby poznać jakieś ciekawe osoby z Malezji, Japonii, Nowej Zelandii, Ameryki, bardzo różnych miejsc.
Urodziła się Pani w Warszawie. Czy kiedyś spodziewała się Pani, że zamieszka Pani w takim pięknym, niebieskim, klimatycznym domu i będzie Pani mieszkała na wsi?
Nie. <laughs> Czy jako dziewczynka moi rodzice nawet nie mieli żyjących rodziców czy dziadków na wsi, więc wieś nie była opcją. Natomiast ja rzeczywiście myślę, że to był cudowny wybór i te ponad 30 lat mieszkania tutaj, to no jestem szczęśliwa, że tak moje życie się potoczyło i że właśnie nie jestem w tym betonowym mieście. To jest moje miejsce, to jest moja ojczyzna, to jest miejsce, do którego należę.
Dzielicie się Państwo swoją wiedzą, swoim życiem także z innymi. Jak to jest być takim trochę liderem, wzorem?
Bardzo się staram, żeby nie być tak bardzo liderem, tylko właśnie to się mówi animatorem, w tym sensie, żeby właśnie jakby uczyć, zachęcać, inspirować, ale nie zawsze jakby tak być tą osobą, która jest takim dyrygentem. Chociaż no wiadomo, że to miejsce powstało dzięki naszemu zaangażowaniu. W tej chwili mamy bardzo dużo takich inicjatyw. Mamy Stowarzyszenie Ziarno, które na przykład prowadzi zajęcia dla małych dzieci. Te dzieci przyjeżdżają na takie całodniowe lub kilkudniowe warsztaty. Mają taki bezpośredni kontakt z przyrodą, mogą się zachwycić tym pięknem przyrody albo pięknem tego kontaktu, bezpośredniego kontaktu, czy z kozą, czy z krową. Tego dzieciom bardzo brakuje. Ale robimy też bardzo dużo edukacji dla dorosłych. Bardzo się cieszę, bo udało nam się uruchomić Ekologiczny Uniwersytet Ludowy. To było takie moje marzenie, trochę też Petera marzenie. I uczymy rolnictwa i ogrodnictwa ekologicznego.
Zauważa Pani, że coraz więcej osób interesuje się produktami ekologicznymi, szuka ich na sklepowych półkach?
Tak, tak. Ja widzę taką dużą różnicę. Jak zaczynaliśmy, to owszem, była taka rosnąca garstka entuzjastów, ale w tej chwili to się zrobił pewien taki trend.